I co, moi mili, BMA E65, 20 lat temu tak hejtowana i szkalowana, a teraz jakoś ten banglowski design się podoba. Myślę, że tak będzie też z nowszymi BM-kami, ale dzisiaj skupiamy się na E65. Mamy do czynienia z egzemplarzem po lifcie z 2007 roku, 730D. Auto naprawdę w bardzo fajnej konfiguracji, dobrze się prezentuje, dobrze się tą maszyną jeździ. Myślę, że jest to taki w sam raz krążownik na trasy. I ogólnie w dzisiejszym filmie przyjrzymy się tak szybciuteńko tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz skoczymy na próbę autostradową. Wiem, kilka E65 było na kanale, była nawet 730D, ale przedlift. Miała ona bardzo wysoki przebieg. Tutaj przebieg też nie jest wcale taki mały, bo ponad 400 tysięcy kilometrów, ale myślę, że ten egzemplarz jest godzien po prostu przedstawienia go. Byście nawet zobaczyli, jak samochód z przebiegiem ponad 400 tysięcy kilometrów, jeśli jest zadbany, potrafi wyglądać. Taki wielorybek. Kiedyś ludzie się wystraszyli, jak zobaczyli ten samochód po E38. Właściwie no to był przedlift wtedy 2002 czy pierwszy rok. Jakoś tak weszło E65 na rynek. Jezus Maria, to nie 20, a ponad 20 lat temu. Bangul, coś ty zrobił, przecież to E38 ostatnie BMW było E39, a E60 też brzydkie. Teraz takie zadbane E65, no to już zyskują, można to powiedzieć, można stwierdzić właściwie na wartości. No takie E65 co? Możemy kupić za 15 tysięcy złotych, ale no to będzie po prostu szczur. Albo jakiegoś grubo skonfigurowanego, zadbanego Japończyka za 100 tysięcy złotych. Z zewnątrz no to głównie po lampach możemy poznać tak najbardziej, czy jest to przedlift, czy polift, ale w zasadzie to różnią się tutaj zderzaki, maska, klapa i tak dalej. Jeśli mowa o konfiguracji, no to mamy tutaj no taką BM-owską konfigurację. Czarne auto z zewnątrz z pakietem Shadowline. Tutaj można, o proszę bardzo, ramki wokół okien czarne. Kilka chromów też tutaj znajdziemy. Proszę bardzo, na zderzakach. Grill tutaj został wymieniony na czarno i myślę, że to jest fajna modyfikacja, pasuje właśnie pod ramki okien. No i proszę Państwa, jakie mamy tutaj śliczne felgi. Jest to chyba najładniejsze koło do E65, tak mi się wydaje. 20 cali, oponka z tyłu 275 na 35, z przodu felga jest węższa. Tak jest, 245 na 40. No co już tam do bagażnika nie będziemy zaglądać. Wejdę sobie jeszcze tylko z przodu, ustawię fotel. O, teraz będzie ok. Tutaj reguluje się fotel. W ogóle fotele komfortowe, łamane z tą poduszeczką. Jaki to jest, kurczę. Jest ok. Wejdźmy sobie do tyłu. Znaczy, najpierw drzwi. Proszę bardzo, pierwsza sprawa.
Mamy tutaj dociąganie, też ciekawa sprawa, ale to charakterystyczne dla segmentu F. Mamy tutaj zamiast takiego siłownika po prostu takiego limitera, który blokuje się w dwóch czy trzech miejscach. W każdej pozycji możemy sobie tak drzwi zostawić i one nam się przyblokują. No, jak takie coś tutaj mamy, to wiadomo, że już ostre premium. Oczywiście boczki są calutkie, miękkie, nawet wnęki i to tutaj po wewnętrznej stronie też. Tutaj skórka, mięciutko, bardzo, poduszeczka taka. Klameczka, kieptaca i kanapa z tyłu. Środek też czarny. Wszystko tutaj jest spójne, czarne. Jest tutaj mieszanka dekorów, bo są srebrne i drewniane. We 38 no to tylko po prostu było albo drewno, albo coś innego. Jeden dekor. Perforowane skórki, ponieważ ten samochód z przodu ma wentylowane fotele też. Mieszczę się tutaj. Jest to przecież BMA 7, dwumetrowiec za dwumetrowcem mieści się. Miejsca na głowę może być. Może tak na łyso bym musiał się ogolić, by to pasowało do BM-y. Ale z włosami też tylko dotykam o podsufitkę. Jest ok. Podsufitka w ogóle jest czarna, zwróćmy uwagę. Wszystko tutaj w tym samochodzie jest czarne. Proszę Państwa, proszę, szyberdaszek tutaj sobie. O, tak zrobimy. Lepiej będzie widać kabinę pasażerską. Są oczywiście gusta i guściki, ale ja do tego designu wnętrza osobiście nic nie mam. Kiedyś to było po prostu coś abstrakcyjnego. Teraz, no to już tak tradycyjnie to wszystko zaczyna wyglądać, patrząc z perspektywy najnowszych samochodów, najnowszych nawet BMW, które mają po prostu ten tablet taki wygięty. No co kto lubi? Podłokietnik. Zobaczcie na to, <laughs> co my tutaj mamy normalnie na flaszkę. Proszę bardzo, kubeczki, drewienko. Tutaj wszystko jest wyżłobione. Fotele komforty łamane, ale to zaraz Wam pokażę. I drzwi z przodu. Proszę, też dociąg elegancko. Zwróćcie uwagę, że jak mamy tutaj shadow line, to nie dość, że z zewnątrz są czarne listwy, to też wewnątrz. O, jak tak się ogląda E65 powystawiane i tutaj coś może być połamane, tutaj już może być coś wyśmigane. Przyciski jak nowe. Tutaj jak często coś potrafi się wytrzeć, szczególnie w przedliftach. Tutaj no to naprawdę stan petarda, no i fotel. Czekajcie, bo powiedzieć, że zaraz jestem oszustem, że tam z tym cieniem coś tam grę świateł tutaj zapodałem. Nie. Sprawiedliwe zbliżenie. Możemy sobie w sumie odpalić. Kierownica elektrycznie regulowana. Fotele elektrycznie regulowane. Skórka perforowana, no bo wentylowane, podgrzewane i jeszcze do tego pompowane. Całe tutaj, aż mnie objął ten fotel, tak przytuli po prostu, o, cześć Petrol. Jeśli mowa o fotelach komfortowych w BMW, czy to nowszych, czy to starszych, no to jest po prostu klasa sama w sobie. Są po prostu świetne. Wsiadamy, ruszamy w trasę, rozkoszujemy się trasą. Bak ma tutaj 90 litrów, średnie zużycie paliwa Myślę, że od 6,5 do 9 litrów, zależy jak będziemy jechać. Po prostu ciśniemy sobie na jakiś urlop. Deska rozdzielcza oczywiście jest cała tutaj miękka, tutaj z dołu również. Tutaj proszę, schowek się otwiera. Zmieniarka płyt CD działa też we 65, często ona potrafi się zepsuć. Panel klimatyzacji, dużo fizycznych przycisków. Zobaczcie, tutaj jeszcze więcej. Część jest po prostu schowana. Uchwyty na kubeczki. Ale to wszystko jak w nowym samochodzie, a on, zaraz zobaczmy, no ponad 426 tysięcy kilometrów. Panie drogi! Jeśli mowa o licznikach, no to też jak tutaj ustawimy sobie na nawigacji jakiś cel, to tutaj też te tarcze wewnątrz nam się podświetlają. Tutaj nie ma jak w takich innych BM-ach BC, tylko po prostu jedna część licznika i druga. Kierownica może i nie ma żadnego podcięcia, ale mili państwo, to jest limuzyna, nie jakaś sportowizna. Chociaż limuzyna z segmentu F, ale fajnie się prowadząca, patrząc tak z perspektywy Mercedesa klasy S i A8 nawet. Jest tutaj skrzynia automatyczna, to jest gałęcjuszek, ale tutaj też możemy sobie zmieniać biegi. O, i jeszcze wam pokażę. O, tutaj są przyciski. Takie powiedzmy oldschoolowe manetki. Proszę bardzo. Tempomacik. I tutaj wycieraczek. iDrive też jest trochę zmieniony. Tutaj nawet też jest troszeczkę inaczej już w wersji po liftingu. Podłokietnik miękki, skórzany. Tutaj w ogóle jest taki fajny element jakby jeden nałożony. Oczywiście to jest nieruchome, ale o, otwierane. Tutaj jest dość pokaźnej wielkości schowek. I tutaj regulacja fotela, podgrzewanie, wentylowanie, pamięć i tak dalej. Co iDrive'a tutaj wam, a nie będę pokazywał. Wyłączmy silnik, zajrzyjmy pod maskę. Ole, kawał machy, no jest tutaj trochę miejsca. Pamiętajmy, że w takich siódemach mogliśmy nawet spotkać 12-cylindrowe silniki. Tutaj mamy 6-cylindrowego dieselka. Jednostka M58, jako już jest to polift, no to już mamy ją na aluminiowym bloku, nie na żeliwnym. Według deklaracji producenta jednostka ta powinna generować 231 koni mechanicznych oraz 520 Nm. Ale tak kurczę powiem wam, ja już zmierzyłem ten samochód wcześniej raceboxem, no i powinien mieć on prawie 8 sekund do setki, a ma troszkę ponad 7. No wiecie, 1975 kg masa własna. Mamy tu napęd na tył, 6-stopniową automatyczną skrzynię biegów ZF6HP. Na moje oko maszyna chyba została troszeczkę dziabnięta. Prędkość maksymalna, producent mówi coś o 238 km na godzinę. Właściciel też od nowości nie ma tego samochodu, jakoś od 300 ilość tam tysięcy kilometrów eksploatuje BMW i on nie wgrywał programu, nic tutaj nie modyfikował, ale kurczę, może ktoś kiedyś, bo z relacji wynika, że no, licznik tutaj domknąć podobno można. No nic, możemy przenieść się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie, przekonamy się. Wsiadam za kierownicę, a wy w tym czasie zobaczcie, jakie tutaj jest wyciszenie. Oczywiście przypominam, że tabelkę z rankingiem wyciszenia macie zuploadowaną w opisie filmu. Możecie sobie porównać na tle innych samochodów, jak taka E65 wypadła. Dobra, jesteśmy na miejscu, auto już odpalone, nie tracimy czasu, bo dzisiaj trochę mamy opóźnienie. Kurczę, korek na Kołbaskowie się już robi, ale odstoimy. Czasami trzeba. Ogólnie tutaj na przejściu granicznym w Kołbaskowie niby tak spokojnie, ale na trasie trochę ruch będzie. Ale zobaczymy. Nie zapeszam. Klimatyzacja na razie niech będzie włączona. Kamery działają, działają. No to lecimy. Ale! No. Czuć tutaj tego niuta, proszę Państwa. No i stajemy, niestety. Nie wspomniałem Wam, że mamy tutaj delikatne, dosłownie takie cienkie tuleje dystansowe założone. To też może mieć wpływ na osiągi. Jak i również hamulce założone z wersji 750i. O, jeszcze zużycie paliwa nie skasowałem. Kurczę, przypomnijcie mi, jak się korek skończy, skasuję. Postaram się przynajmniej, ale wiecie, jak to ze mną jest z tymi zużyciami paliwa. Tutaj ekranik można sobie odpalić nawet, żeby się świecił. O, nie wiem, czy teraz chyba widać w kamerze od tempomat, jak odpaliłem, albo nawigację, no to tutaj takie pikselkowe po prostu ikonki się pojawiają. Dobra, widzimy się za chwilkę, nie będę was tutaj zanudzał. Sam się ponudzę, poczekam.
A few moments later.
No wiecie co, pojechałem sobie przez Zollamt. Zobaczymy, co tutaj się... Jak tutaj to wygląda po prostu, bo tutaj też jest taki parking, kibelki. Ła, tutaj to widzę. Na luzaczku jest. Trochę policji, no jak ktoś ma coś na sumieniu, no to z pewnością tutaj będzie cały spocony. A ja nic nie mam na sumieniu, wszystko jest spoko. To bez no stress. No i dobra. Za chwilę 100-200. Zbadamy sobie. To wyłączamy klimatyzację. Tryb S skrzyni biegów. I myślę, że możemy cisnąć. No, do drugiego wiaduktu ile będzie?
18,72 i 208 km na godzinę gdzieś. To odpuszczamy, dajmy maszynie troszeczkę odpocząć. 18,72, ale minus 2,4%. Jeśli chodzi o wiatr, jest zboczny. Nie no, nawet z górki to taki czas, no to jest tutaj program, no nie oszukujmy się, proszę was, no, proszę was. No i tutaj mamy już ruch niestety, widzę z drugiej strony też jest ruchliwie. Dobra, sprawdzimy prędkości obrotowe. M6. Tryb M6, tutaj możemy sobie zmieniać biegi. Dobra, to takie 160 km na godzinę to mamy 2322. 140 zaraz sobie zmierzymy. Klimatyzację musimy włączyć. Czyli za gorąco, 30 stopni jest już. 140, no to 2000... Kurczę, troszeczkę ponad 2061 obrotów. Dobra, niższych prędkości nie będziemy sprawdzać. Przecież to jest BMA 7. Luksusowa limuzyna do latania wyższymi prędkościami, do pokonywania tras. Tak jak wcześniej mówiłem, 90 litrów. W miarę rozsądne zużycie paliwa. Właśnie, jejku, tutaj muszę reset. No i zobaczymy. W miarę rozsądne zużycie paliwa. Zasięg tutaj będzie dość spory. Jak ktoś lubi, przecież dla wielu to jest bardzo ważna sprawa. Oj, tutaj BMeczka, dwójeczka, jakaś Grand Tourer, czy jest jakieś takie dziwniejsza. Coś pod górkę aż zwalniała sobie, troszeczkę nie radzi. Starszy pan, no. Ale 100-200 trzeba będzie sprawdzić na równiejszym terenie. Tylko wiecie, teraz, jak mam tutaj możliwość pojechać trochę szybciej, to jadę. Było 213 jak na razie. O nie. Opelek tutaj może na lewy pas zjechać. Tak jest, jasne, że tak. Na razie tutaj nie cisnę, bo mało przyspieszę. Auto też, muszę pamiętać, ma ponad 400 tysięcy kilometrów przebiegu, także dajmy mu troszeczkę fory. No tutaj jest pod górę. Klimatyzacja włączona. Tu trzeba będzie wyłączyć klimatyzację. 200-210 km na godzinę taką siódemą. Jest to tryb luźnego Ryszarda. Gdzie luźnego Ryszarda? Wiotkiego Kazia.
No. No i dobra, 236 km na godzinę i tutaj wyprzedzanie, Mercedesik. GLS, GLS-ik. Piękna sprawa. Dobra. Tutaj na chwilkę odpuśćmy. Dajmy maszynie odpocząć. Wiecie, tam pewnie pojawią się jakieś pretensje, że puszczasz tam. Ej, odpuszczam, gdy uważam to za słuszne. Czy to będzie ruch, czy auto jak ma wyższy przebieg i ma trochę lat na karku, jest gorąco. No sorry. Ci, co ogarniają, zrozumieją. No i dobra. Wjeżdżamy na odcinek specjalny, no i tutaj depnijmy. Już widzę mistrza lewego pasa z daleka. Ja pierniczę. Dobra, 242 km na godzinę i niestety musimy odpuszczać. Kurczę pieczony, jeszcze jakiś błędzik. Gdzie tam insygnia lewego pasa się uczepiła, to nie ma opcji, żeby odpuściła przecież. Panie drogi. Dobra, ale tutaj jakiś błąd, na chwilę się zapalił i zniknął. Dobra, zjeżdżamy na Szmyln. No wiecie, jak jest taka sytuacja, no to ja raczej tutaj w prędkości maksymalnej już pobijał nie będę. No zobaczymy. Wjeżdżamy na autostradę. Jeździć, obserwować, myślę. Będzie dobrze. Nie no, już tutaj chyba na maksa nie będziemy cisnąć. Jak autko zaczyna się tak po cichutku już domagać, że ej, weź troszeczkę mi już tam daj spokój, nie? Już mam trochę na koncie swoim. Ale takie 100-200 jeszcze można byłoby dziabnąć jedno, tylko na równiejszym terenie. O, tutaj Avensisik. Avensisa bitte folgen Polizei wzięło. O, my też paczka 7, tak nie cisnęliśmy za bardzo obok nich. Żeby do nas się nie doczepili, że za wolno jedziemy. Dobra, tutaj 100-200 zbadamy, tylko golfizna niech nas wyprzedzi. No i dobra. I teraz jedziemy.
Kurde, niezależnie czy tam ponad 4,5 czy 3,5 tysiąca ten samochód podobnie idzie. No i dobra. Praktycznie równo 21 i 21. O, 21, 21. Kurczę, 242. Myślę, że jeszcze dałoby radę więcej, ale Insygniuszek. W tym odcinku Insygniusz się do lewego pasa przyssał. Myślę, że do Berlina będzie tak jechał. Albo i dalej. Podziękujmy kierowcy z Opla Insignia. Podziękujmy. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się. Ja tutaj w komfort zice się rozsiadam i lecę. Lecę jak bombowiec taki.